Podpalacz w oku kamery. Prywatny monitoring kamieniarza z Więcborka zarejestrował na nagraniu osobę, która wznieca ogień i podpala jego samochód dostawczy. Policja szuka sprawcy. Prywatne śledztwo prowadzi też sam poszkodowany. Przedsiębiorca wyznaczył nagrodę za ujęcie podpalacza, bo to już drugi taki pożar na jego posesji.
To nagranie z prywatnego monitoringu. Widać na nim postać, która wznieca pożar.
Spojrzałem przez okno i uderzyłem się w twarz, bo myślałem, że mi się to śni. No i zacząłem płakać.
Boimy się, nie wiadomo, co to jest, czy jakieś porachunki, czy ktoś specjalnie tam mu coś robi.
Bo jak coś się zacznie tu palić, to to będzie kłopot, nie?
Właściciel zakładu kamieniarskiego w Więcborku jest w szoku. W ciągu ostatnich kilku miesięcy na jego posesji spłonęły dwa auta dostawcze. Podczas ostatniego pożaru niewiele brakowało, by doszło do jeszcze większej tragedii.
Samochód stał dosyć blisko ściany od warsztatu. No i gdybym tak sobie myślałem, że gdybym wyszedł może 10 minut później, to by się zapaliła ściana ze stropianu, ocieplenie.
Nie spałem i tak w okno mi się odbiło. Mówię, no chyba się nie pali, mówię, nie? Poszłem do żony, bo żona znowu palić, ale już się paliło, już całkiem.
Przedsiębiorca sam próbował ugasić pożar, ale na opanowanie żywiołu, podobnie jak za pierwszym razem, było już za późno.
Po dojeździe na miejsce zdarzenia zastano pożar samochodów dostawczych typu bus rozwinięty. Pożarem objęte były przedział pasażerski oraz komora silnika.
Pierwszy, jak i drugi pożar wybuchł w środku nocy, kiedy właściciel pojazdów spał. Sprawę z marca policja umorzyła, z grudnia cały czas bada.
Jeżeli będzie tu ustalony sprawca, będziemy również sprawdzać, czy ten sprawca nie jest odpowiedzialny za to zdarzenie z marca. Policyjni technicy wykonali oględziny, zabezpieczyli ślady. Zabezpieczony materiał dowodowy jest analizowany.
Kamieniarz twierdzi, że wie, kto stoi za podpaleniami. Jego zdaniem to mąż kobiety, z którą spotykał się, mógł zlecić komuś podpalenie obu samochodów.
Kiedyś miałem klientkę, która zamawiała tutaj u mnie demontaż i później montaż, wykonanie napisu. No i przyjechała raz tutaj zapłacić, później te literki tam podać napis i ktoś mu nagadał, że ja tam z nią jakiś mam romans.
Śledczy biorą pod uwagę tę wersję, ale wciąż zbierają dowody. Krok po kroku analizują nagrania. Sam przedsiębiorca wyznaczył nagrodę 10 tysięcy złotych za dowody, które pomogą w ujęciu podpalacza. Więcbork, Agata Chyłka-Wnuk.